Hej, witajcie, z tej strony znowu ja, wasza Fox L P S. Dzisiaj chciałabym wam pokazać, jakie rzeczy kupiłam na targu staroci. Wszystkie są porównane wielkością z L P S-em, oprócz tych dwóch pierwszych. Mamy jakieś owocki, jakieś ciasteczka, naprawdę cudowne, piękne rzeczy. Y, Mamy tutaj również papryczki, mamy takiego dość dużego w porównaniu z L P S-em kwiatuszka. Mm, Również wiem, że to trochę dziwnie może wyglądać, ale tutaj mam dużo takich identycznych pudełeczek. Y, Tutaj mamy papryczki, e, nie, przepraszam, nie papryczki, tylko zestaw, y, narzędzi. Tutaj mamy całą zastawę, Y, również jest zdjęcie od góry. O właśnie, tak będzie to wyglądać, się prezentowało od góry. Mamy również dzbanuszki, czy tam jak tam kto woli. Mamy również taką troszkę dużą komódkę w porównaniu z małą, y, małym ptaszkiem. Tutaj mamy z zabaweczkami, no i rzeczy do toalety. To by było na tyle. Cześć! Prawie bym zapomniała, że ten ptaszek również został zakupiony na targu.